Witamy wszystkich na naszym kanale Maciek i Tata.
Siemano, tak, dokładnie tak. Dzisiaj sobie zrobimy luźne strzelanko.
Tak.
Jak to kiedyś było, to dokładnie rok temu był ten sam filmik, tylko mamy zupełnie inne petardy. Mamy dzisiaj gościa specjalnego o nazwie Pirotechnik X, więc on jest jakby takim naszym widzem. Więc zapraszamy Was do oglądania. Dobra.
Co tam będziemy sobie dzisiaj strzelać? Synek, pokaż.
Mamy małe rarytaski. I co my tutaj mamy? Poukładałem mniej więcej od najsłabszych do najmocniejszych. Mamy K zero dwieście sześć, P tysiąc stare, starą C cztery z dwa tysiące osiemnastego roku, myślnik, tam była chyba partia osiem, tak, partia osiem, T P osiem, P dwanaście zero osiem, tylko nie wiem dlaczego bez napisu jest. Chińczyk pewnie nie dał napisu, ale życie. <laughs> Achtung H trzy to jest ten stary, który właśnie otrzymaliśmy od Pirotechnika X kiedyś tam. Ale tutaj właśnie mamy małe smaczki, które niedawno otrzymaliśmy. T P dwanaście, tutaj dołożył nam Pirotechnik X właśnie, K zero dwieście dwanaście. Tutaj mamy A C F czterdzieści siedem Demona, Angry Clowna to jest wersja X S, P dwa tysiące stare z dwa tysiące trzynastego roku, Tiger Boom z piętnastego roku, U F A Mafia, tego jeszcze nigdy nie mieliśmy właśnie, F P, F, P S trzy, pięć G, to jest właśnie dołożone, T X P zero dziesięć stara wersja, Szaraka, Angry Clown S, Titan Blitz i te właśnie trzy petardki też są dołożone od właśnie ziomala. Titan Blitz to jest piątka, siedmiogramowa petarda, Funke pięć Blue i tutaj wielka locha Danger. Dobra, więc zaczynamy.
Od czego zaczynamy? Od najsłabszych.
No, od prawej strony zobaczymy.
Odpalasz się, mam odpalać.
Ty odpalaj. <laughs> K zero dwieście sześć.
Gotów.
Dawaj.
O, o.
O, aż taki słaby nie był.
No nie.
P tysiąc.
Aż taki słaby nie. Tak, tam się nie chciał.
Mm. No małe, ale no walło nieźle, nie? C cztery stare. P X P trzysta dziewięć.
Stawiamy na wyciągniętej dłoni. Podpalamy i uciekamy.
No już nieco mocniej nawet tutaj gips przyleciał. E, T P osiem.
Mm.
Niech się pali.
Płomyczek.
I co? I opóźnionko. I opóźnionko. I to jest właśnie to. W tych, widzicie? Opóźnienie.
Też walło nieźle.
Spore.
P dwanaście zero osiem. Mm.
Bardzo dużo opóźnienie mają. Czyżby? Synuś? Widzisz? Jednak. O, zobacz.
Mm.
Mega. Ja już myślałem, że nie, nie wypali.
Achtung H trzy. dwa cztery grama chyba to miało.
I
O.
może jako.
Mm. T P dwanaście z zawróconą czaszką. Tak naklejali.
Nieważne jaka szaszka, ważne, żeby odpaliła. Poszło. I
No. Coś tam strzeliło.
jeszcze synuś.
K zero dwieście dwanaście Match Cracker. I ten zapach. <laughs> Lepiej się nie sztachać.
Lepiej nie. O. I poszła siarka.
O, mocniejsze.
Uuu, mocniejszy.
Mm.
To mega mocniejszy.
To T P dwanaście się chowa. E, Demon.
Mocniejszy. Coś było różnicy.
Mm.
Demon?
No.
To one tak waliły?
Zawsze. Angry Clown X S.
A ten mały?
No.
I one, dwa.
I saluta miało.
Saluta synuś.
P dwa tysiące.
Stara wersja.
O, przetarka była. No i widziałeś?
O!
Widziałeś, coś już poleciało na Śląskie.
Tiger Boom P P zero trzy osiem T B.
Niby jest tak.
Wiatr ustał.
Super dzisiaj jest. O, też tarka. I
Mm.
poszło.
Co, zmianę robimy?
No jak chcesz. Ja mam trzymać aparat?
Gdzie?
Dobrze.
U F A Mafia. Z tego jeszcze nigdy nie strzelałem. Teraz się przekonamy, jak to walnie. Czy ja wiem?
No.
Takie no niestabilne one są.
Marka nie zawiodła, synek.
P S trzy.
Myślałem, że to to
To już P S trzy lepsze. P sześć A E. Doom Boom pięć G. Złoty. Ten stary. Ło. Mhm.
Chmura, synek. Nie wchodź w chmurę.
T X P zero dziesięć. Stary szaraczek. Walony. Żeby już nie przeklinać. <laughs> Angry Clown S. Tytan Blitz piątka. Crackling. Mm.
Raklingiem to było.
Funke Petarda pięć Blue.
O i nie, synek.
I największa i najmocniejsza Danger od Klaska. Uh, i fontanna. <laughs>
I to byłoby na tyle, moi drodzy, chyba.
Mm.
To byłoby na tyle jednak.
Więc na końcu failik.
No ale
Czasami też tak bywa.
to jest wiadomo, stara pirotechnika, więc nie można mieć do nikogo o to pretensji.
Mm.
Nawet w nowych petardach się zdarza, że niejednokrotnie jest tak, że połowa odpali, połowa nie.
Dokładnie tak.
No to już chyba
Byłoby na tyle, jeśli chodzi na ten odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i bądźcie z nami dalej. Hej!
na razie.